Siema, dzisiaj nauczę was bramczyć na phished kropka ru. No to tak, to bramki Blik. Y, ogarniacie sobie Aget O L X, y, wystawiacie iPhone trzynaście albo Kukirin G dwa, y, piszecie z ofiarami e-mail, e-mail, prosicie o e-mail, wysyłacie brameczkę, y, wiktimy klikają, wypełniają dane, potem dają kod Blik, no i kod Blik tak, z brameczki kod, kod Blik leci na Fintecha, ładujecie się na Fintecha i jesteście, no i jesteście w takim momencie już, y, zarobasami, nie? Przebijacie net worth osiemdziesiąt procent użytkowników W W. Y, możecie też sobie srać te ośmiokodowe, tam, y, wiesz, mento, mento to dam socjo jakieś, y, cześć, opłacisz mi paczkę na Allegro blikiem, ja mam limit i oddam ci potem. No i potem oni, oni tego, oni dają tobie, y, oni dają tobie kod, y, blik, nie? I ty sobie ładujesz go na Fintecha i jesteś zarobiony. I ogólnie phished kropka ru to jest, y, najlepsza brameczka i ładujemy bliki i się nie boimy.